Mecz strażniczek z M K S Interferie Zagłębie Lubin od samego początku skazany był na przegraną Olkuszanek. Na boisku spotkały się pierwsza i ostatnia drużyna z tabeli Ekstraklasy.
W dzisiejszym meczu nie mamy nic do stracenia. Możemy rzucić na szalę wszystko, zagrając bez żadnych kompleksów, dlatego że z pewnością już przed meczem nasze notowania no, są takie, że ten mecz już praktycznie jest przegrany w opinii widzów i, i różnych ekspertów. W związku z czym, jeżeli on jest w teorii przegrany, to w praktyce należy zawalczyć, żeby go wygrać. No, świat się składa z niespodzianek, trzeba w coś wierzyć i o dziwo, patrząc w szatni na oczy dziewczyn, widziałem, że one wierzą w to, że mogą zawalczyć. No więc bardzo chciałbym im w tym również trochę z ławki pomóc i mam nadzieję, że to będzie ciekawy mecz.
Nasze dziewczyny nie wierzyły w swój sukces i pokazały to już w pierwsze minuty na boisku. Sprawiały wrażenie nieco wystraszonych i niepewnych swoich umiejętności. Lubinianki narzuciły bardzo szybkie tempo gry, któremu Olkuszanki na początku nie mogły sprostać. Sprytne i przemyślane akcje rywalek najczęściej kończyły się bramką. W obronie były równie skuteczne jak w ataku. Często tworzyły mur nie do przejścia dla naszych lwic. Nawet po udanych akcjach piłka i tak lądowała w rękach bramkarki Lubina. Już po dziesięciu minutach przeciwniczki zyskały pięciobramkową przewagę, która powiększała się z minuty na minutę. Olkuszanki nie walczyły, przewracały się na parkiecie i miały problemy ze złapaniem piłki. Paulina Kozieł nieraz ratowała błędy obrony. Niestety to było za mało i pierwsza połowa zakończyła się fatalnym wynikiem siedem do siedemnastu.
One bardzo mocno pracują, bardzo dużo wszyscy pracują i tutaj pomimo tego, że wynik dzisiaj do pierwszej, w pierwszej połowie siedemnaście siedem wskazywałby na to, że no jest bardzo duża przewaga Lubina, tak jest faktycznie. Natomiast uważam, że nasze dziewczyny walczą i absolutnie nie zwalniają tempa, robią wszystko, żeby zdobywać te bramki i, i wykorzystać to doświadczenie, którego dzisiaj nabierają w meczu, co by nie powiedzieć, z liderem w tym momencie i całkiem możliwe, że z mistrzem Polski tych rozgrywek.
Po przerwie Olkuszanki nieco się ożywiły. Próbowały bardziej skomplikowane zagrania, ale niestety za późno, co nie oznacza, że nie było na co popatrzeć. Solowe popisy kadrowiczek z drużyny Zagłębia zachwycały technicznymi umiejętnościami. Widowiskowe akcje najczęściej kończyły się zdobyciem kolejnych bramek. Strażniczki robiły wszystko, żeby zmniejszyć tę przewagę. Na kwadrans przed końcem tablica pokazywała wynik piętnaście do trzydziestu. Ostatnie minuty meczu były szalonym pościgiem Olkuszanek. Nie mając już nic do stracenia, dziewczyny zdobyły się na bardziej ryzykowne zagrania i trzeba przyznać, że im się opłacało. Dziewczyny opuszczały parkiet z wynikiem dwadzieścia do trzydziestu trzech. Nawet trenerka przeciwnej drużyny nie uważała, żeby taki wynik był kompromitacją Olkuszanek.
Myślę, że trzeba po prostu cierpliwości. Olkusz jest beniaminkiem, z tego co widzę, tu się tak naprawdę dopiero to buduje. Nic od razu nie powstaje, więc trzeba trochę lat i cierpliwości. Życzę Olkuszowi, żeby jednak w tej walce o utrzymanie w lidze pozostał i żeby je to gdzieś tam zmobilizował do dalszej pracy. Na pewno nie mają się czego wstydzić. Walczą od pierwszej do ostatniej minuty, zawsze bez względu na wynik.
Tylko niepoprawni optymiści wierzyli w to, że dzisiejszy mecz może być do wygrania. Jednak trzynastopunktowa przegrana wcale nie jest najgorszym wynikiem. Dwóch punktów co prawda nie ma, ale wstydu też nie. Emilia Kotnis-Górka, Przegląd Olkuski Live.